Czy chcesz cieszyć się doskonałą rozrywką bez dodatkowych opłat? Mamy dla Ciebie wyjątkową ofertę. Stowarzyszenie Telewizji Kablowej Centrum w Zgierzu oferuje cztery miesiące telewizji całkowicie za darmo. Nie płacisz ani złotówki przez pierwsze cztery miesiące. Serdecznie zapraszamy do podpisywania umów. Wystarczy podpisać umowę na dwadzieścia cztery miesiące, a telewizja trafi prosto do Twojego domu. Szczegóły oferty dostępne w biurze obsługi klienta przy ulicy Lechonia dwa w Zgierzu. Zapraszamy!
Dzień dobry, Marcin Kowalczyk. Mamy piątek, dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Czas na najważniejsze informacje w programie lokalnym Telewizji Centrum. Zapraszam. Miękka nić i twarde drewno potrafią opowiadać historię. W Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego spotkały się kilimy pełne barw i rzeźby niosące symbolikę świątecznego czasu. W środowy wieczór siódmego stycznia w Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego odbył się wernisaż wyjątkowej wystawy pod tytułem Opowieści tkane i rzeźbione, która oficjalnie otworzyła tam sezon wystawienniczy dwa tysiące dwudziesty szósty. Uroczystość rozpoczęła się o godzinie siedemnastej trzydzieści, gromadząc grono miłośników sztuki oraz lokalnej kultury. Ten artystyczny wieczór, jak podkreślili organizatorzy, był dla nich wyjątkowym przeżyciem.
Wystawa bardzo wyjątkowa z kilku względów. Po pierwsze inauguracyjna i zaczynająca, rozpoczynająca sezon dwa tysiące dwudziesty szósty spotkań ze sztuką w Centrum Kultury Powiatu Zgierskiego. Wyjątkowa również pod względem formy, ponieważ do tej pory prezentowaliśmy przez cały rok malarstwo, fotografię, a w tej chwili zupełnie coś nowego, czyli na naszych ścianach kilimy przepiękne, jak uzupełnione przepięknymi rzeźbami twórców ludowych, prymitywistycznych i naiwnych.
Przybyli na wernisaż goście uczestniczyli w spotkaniu, które łączyło w prezentowanych dziełach sztukę i tradycję.
Że anioły są dobre na wszystko, bo poprawiają humor.
Wystawa opowieści tkane i rzeźbione to unikatowe zestawienie tradycyjnych polskich kilimów z kolekcji pana Dominika Antoszczyka oraz zestawu rzeźb bożonarodzeniowych, szopek i aniołów z prywatnej kolekcji pana Macieja Balceraka.
Kolekcjonuję mm, artefakty związane ze sztuką, no bardzo różnie nazywaną, żaden z tych terminów nie jest precyzyjny. Ja najchętniej używam terminu sztuka intuicyjna, czyli sztuka tworzona przez artystów, którzy nie posiadają formalnego wykształcenia, dyplomu, ale za to posiadają ogromną chęć tworzenia i podzielenia się swoimi Emocjami, przeżyciami, przemyśleniami.
Prace te nie były wcześniej prezentowane w Zgierzu, co dodatkowo podkreśla wyjątkowy charakter ekspozycji. Miękkość barw tkanin kontrastuje z surowością drewnianych form rzeźb. Dialog między formą a treścią pozwala oglądającym zagłębić się w symbolikę tradycyjnych motywów ludowych i świątecznych, a jednocześnie dostrzec, jak sztuka rzemieślnicza łączy sakrum z codziennością.
Czas, w którym się spotykamy, czyli czas świąteczno-noworoczny, nasycony oczywiście świętami Bożego Narodzenia, stąd też szopki, anioły, również te akcenty w kilimach. No i czas, który chcieliśmy, aby był takim powrotem i myślą do minionych czasów, do tego, co jest w sakrum oczywiście, jak i również do tradycji ludowych, które są gdzieś naszymi korzeniami, takim kodem D N A, który wszyscy mamy.
Wernisaż i towarzysząca mu wystawa stały się ważnym elementem kultury oferty powiatu zgierskiego. Dzięki takim wydarzeniom pasjonaci rękodzieła, estetyki i folkloru mogą spotkać się, by wspólnie odkrywać znaczenia ukryte w tkaninach i rzeźbach oraz czerpać inspirację z kultury, która wciąż żyje i przemawia do nas współcześnie. Wystawa pozostanie otwarta dla zwiedzających do trzydziestego stycznia. Co to jest taryfa przystankowa i jak z niej skorzystać? Jak wyglądają teraz opłaty za podróżowanie łódzkim M P K oraz liniami łączącymi Zgierz z Łodzią? Na te pytania odpowiemy w naszym materiale. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Łodzi zaczęła obowiązywać nowa taryfa przystankowa w komunikacji miejskiej. Jest to zupełnie nowy system płacenia za przejazdy autobusami i tramwajami M P K Łódź, który pozwoli pasażerom uiszczać opłatę dokładnie za taką liczbę przystanków, jaką faktycznie przejadą. Taryfa przystankowa została zaprojektowana przede wszystkim z myślą o osobach podróżujących na krótkich odcinkach. W ich przypadku nowe rozwiązanie okaże się korzystniejsze finansowo niż zakup tradycyjnego biletu dwudziestominutowego. Koszt pierwszego przystanku w ramach tej taryfy wynosi złotówkę w przypadku biletu normalnego oraz pięćdziesiąt groszy w przypadku biletu ulgowego. Od drugiego do dziewiętnastego przystanku opłata naliczana jest w wysokości pięćdziesiąt groszy za każdy przystanek dla biletu normalnego oraz dwadzieścia pięć groszy dla biletu ulgowego. Po przekroczeniu dziewiętnastego kolejne przystanki nie generują już dodatkowych kosztów, co oznacza, że dalsza podróż jest bezpłatna. Bilet przystankowy będzie dostępny wyłącznie w formie elektronicznej w aplikacjach MIG Apka oraz łódź kropka p l. Pasażer wybiera w aplikacji bilet przystankowy, a następnie po wejściu do pojazdu aktywuje go poprzez zeskanowanie kodu Q R. Po opuszczeniu pojazdu konieczne jest wybranie w aplikacji opcji Zakończ podróż, co umożliwia naliczenie ostatecznej opłaty. W sytuacji, gdy pasażer zapomni zakończyć podróż w aplikacji, System naliczy opłatę automatycznie. Może ona zostać obliczona do końca trasy danego pojazdu lub do momentu osiągnięcia maksymalnej kwoty, która wynosi dziesięć złotych w przypadku biletu normalnego oraz pięć złotych w przypadku biletu ulgowego. Wprowadzenie taryfy przystankowej nie oznacza likwidacji dotychczasowych biletów. Nadal bez zmian dostępne będą bilety czasowe ważne dwadzieścia, czterdzieści lub osiemdziesiąt minut, a także bilety dobowe. Zachowane zostaną również bilety okresowe. Na terenie Zgierza będzie można skorzystać z taryfy przystankowej w tramwaju czterdzieści pięć, gdzie cały czas obowiązują wyłącznie bilety łódzkiego transportu zbiorowego. Natomiast autobusy linii sześć i sześćdziesiąt jeden nadal funkcjonują w dwóch systemach taryfowych. Na terenie Łodzi obowiązują bilety łódzkiego transportu zbiorowego, natomiast na terenie Zgierza honorowane są bilety miejskich usług komunikacyjnych. Taryfa przystankowa M P K Łódź jest przeznaczona dla osób, które z komunikacji miejskiej korzystają na niewielkich odległościach. Dzięki nowemu rozwiązaniu pasażerowie zapłacą wyłącznie za faktycznie przejechane przystanki, bez konieczności zastanawiania się nad wyborem odpowiedniego biletu czasowego. Na drogach Zgierza i całego powiatu zgierskiego policja ostatnio prowadziła poświąteczną kontrolę trzeźwości.
Od rana na drogach Zgierza i całego powiatu zgierskiego trwają wzmożone kontrole trzeźwości. Skąd taka akcja i jaki jest jej cel?
Jest to akcja edukacyjno-informacyjna pod nazwą Myśl Trzeźwo, a w ramach niej funkcjonariusze ruchu drogowego ze Zgierskiej Komendy realizują akcję Trzeźwy Poranek. Akcja ta ma na celu wyeliminowanie jak największej ilości nietrzeźwych kierujących, który, którzy, jak wiadomo, są cały czas potężnym zagrożeniem na, na drogach dla wszystkich jej użytkowników, ale również informowanie i edukowanie, bo policjanci cały czas przypominają, że nawet najmniejsza dawka alkoholu może wpływać na koncentrację. Jesteśmy w takim okresie, że wielu z nas wykorzystywało dni wolne do tego, aby podróżować, spotykać się z przyjaciółmi. Często towarzyszy takim spotkaniom też alkohol.
Policja apeluje więc do kierowców o rozsądek i przypomina, jeśli piliśmy alkohol, nie wsiadamy za kierownicę. Bezpieczeństwo na drogach zależy od nas wszystkich.
Barwny i radosny orszak Trzech Króli przeszedł ulicami Zgierza mimo mroźnej pogody.
Barwny orszak Trzech Króli przeszedł ulicami Zgierza, gromadząc wielu mieszkańców mimo mroźnej pogody. Wierni licznie uczestniczyli w wydarzeniu, a miasto wypełniło się śpiewem kolęd i charakterystycznymi papierowymi koronami. Uroczystości rozpoczęły się mszą świętą, po której orszak wyruszył w drogę, by symbolicznie oddać hołd Dzieciątku Jezus.
Atmosfera była radosna i rodzinna, a w wydarzeniu uczestniczyły całe pokolenia mieszkańców. Po złożeniu darów uczestnicy mogli ogrzać się i posilić ciepłym posiłkiem. Poczęstunek został przygotowany przez Stowarzyszenie Przemysława Staniszewskiego.
Będą nagrodzeni. Zapraszamy serdecznie do naszego Starego Młyna na pokaz filmowy i to będzie takie wyróżnienie dla tych najmłodszych, którzy tą drogą z naszych placówek oświatowych pokonali. Wszystkiego dobrego, Szanowni Państwo, na ten dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Dużo nadziei.
Centrum Kultury Dziecka w Zgierzu zaprasza na zimowe ferie dwa tysiące dwudziesty szósty, podczas których wasze pociechy kreatywnie spędzą czas przy wspólnej zabawie.
W nowym roku serdecznie zapraszamy do zapoznania się z ofertą zajęć feryjnych w Centrum Kultury Dziecka w Zgierzu. Dla dzieci w wieku sześć dwanaście lat przygotowaliśmy dwa tygodnie pełne atrakcji, zajęć plastycznych, muzycznych, ruchowych, a także stolarskich i ciekawych niespodzianek. Zapraszamy na ferie baśniowe oraz legendarne. Pierwszy tydzień odbędzie się w godzinach dziesiąta czternasta, drugi będzie w godzinach dziewiąta szesnasta. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą również, y, na zajęcia dla dzieci z wyzwaniami. Zajęcia odbędą się zarówno w pierwszym tygodniu w godzinach porannych, jak i w godzinach popołudniowych w drugim tygodniu ferii. Serdecznie zapraszamy do zapisów, które już odbędą się siódmego stycznia o godzinie trzynastej przez naszą stronę internetową c k d zgierz kropka p l.
Ja się już z Państwem żegnam. Telewizja Centrum zawsze blisko Zgierza i jego mieszkańców. Do zobaczenia w kolejnym wydaniu.